Cześć, tutaj Robert z Domu Pachnącego Żywicą. Witam Was po raz kolejny w mojej kuchni. Dzisiaj, jak widzicie i jak o, możecie się spodziewać po tytule tego filmu, e, zapraszam Was na wycieczkę po kiszonkach. Będę dzisiaj robił kiszoną kapustę z tejże białej kapusty, do której będzie nam dodatkowo potrzebne, potrzebna tylko sól. No, oczywiście jeszcze e, do sporządzenia tej, tej kiszonej kapusty potrzebne będą urządzenia, typu na przykład taka tarka czy nóż, albo wiadra. Dlaczego tylko kapusta i sól? Ja wiem, że dodaje się marchewkę, dodaje się liść laurowy, ziele angielskie. No naprawdę różne rzeczy ludzie dodają do kiszonej kapusty. Ja też tak robiłem kiedyś i uważam, że to bez sensu jest. Jak doda się marchewki, to ta marchewka czasami przynosi taką gorycz do, do, do kapusty. Wydaje mi się, że lepiej nawet na surówkę czy na cokolwiek innego dodać sobie po prostu świeżą startej, świeżo startej marchewki. Yy, Jakiekolwiek inne dodatki. Lepiej moim zdaniem dodać na świeżo. A taka zwykła kiszona kapusta chyba jest po prostu najlepsza. Potrzebna jest właśnie do tego tylko sól. Czasami dodaje się też odrobinę cukru na sam początek fermentacji. Druga sprawa, dlaczego plastikowe pojemniki? Czyli w zasadzie jeden pojemnik, bo ten tylko potrzebny będzie do szatkowania. Ja mam pojemnik, który jest przeznaczony tylko do kapusty, w związku z tym, że u nas się robi wina, piwa. Lepiej, żeby nic do tego piwa czy do wina się nie dostało. Chodzi o bakterie kwasu mlekowego, że po prostu zepsują wtedy taki nastaw. A w kapuście właśnie są niezbędnie potrzebne. Ja taką kapustę kupuję na placu. Moim zdaniem najbezpieczniej. Najlepiej jeszcze taką, żeby były dziurki po robaczkach, żeby pod jakimś liściem trafił się takie kawałeczki przetrawionej już kapusty przez te robaczki. To jest znak, że w kapuście jest po prostu mniej chemii. Myślę, że bez chemii w ogóle byłoby ciężko uchować kapuchę, bo jest tylu chętnych, żeby ją wrąbać. Jak na przykład mój pies. Ale to pies dostaje resztki z tej kapusty, którą będę szatkował. Kapusty nie myję, obieram tylko z zewnętrznej warstwy liści, tych, które są zeschnięte, w jakiś sposób uszkodzone, czarne, brudne. Resztę odkrawam. Odkrawam też głąba, to znaczy tą część od spodu, bo sam głąb oczywiście zostaje później poszatkowany. Są lepsze tarki czy szatkownice niż ta.
Oczywiście są też gorsze, ale są lepsze. Takie, które wkłada się kawałek czegoś, co chcemy poszatkować. W tym przypadku kapusty i po prostu takim, nie wiem jak to nazwać, karetka taka, coś, co tutaj się przesuwa po, po tych ostrzach, po prostu się suwa. Jest to dużo wygodniejsze i istnieje mniejsza szansa na to, że zniszczymy sobie paluszki na tych ostrzach. Ale można dojść do w miarę jako takiej wprawy i dać sobie radę z takim szatkowaniem. W związku z tym, że ona ma taką powierzchnię, a można jeszcze oczywiście kupić w ogóle poszatkowaną kapustę w takich wielkich worach, na takich właśnie placach hurtowych. Ja tego nigdy nie robiłem. Zawsze kupuję kapustę w worach. Myślę, że głównym powodem jest to, że po prostu jest tańsza. A mogę sobie sam poszatkować i jest to zrobione na świeżo. Szatkuję najpierw jakąś tam część... Ach, na ćwiartkę. Szatkuję najpierw jakąś tam część kapusty i dopiero później zaczynam ją ugniatać. Bo tak jest chyba szybciej. I tą poszatkowaną kapuchę najpierw ładuję do tego dużego wiadra. Jak już nazbiera jej się dużo, to dopiero zaczynam ugniatać w tym mniejszym wiaderku, po to, żeby odcisnąć, żeby, żeby po prostu wyszedł z, z tej kapusty sok, który będą bakterie kwasu mlekowego yy, no w tym się zalęgną, będą zjadały cukry i będą przetwarzały na kwas, który też konserwuje kapuchę. Mam nadzieję, że zdajecie sobie sprawę z tego, że to mignięcie u Was to jak bramy w czasoprzestrzeni u Izaaka Asimowa. Ja przez ten czas zdążyłem całą tą kapustę poszatkować i wyszło z tego no, dwa wiadra. Fakt, że dzięki temu szatkowaniu kapusta zdążyła odetchnąć, tak samo jak się robi sałatkę z kapusty białej. Ona, żeby nie była taka gorzka i ostra, to powinno się ją poszatkować, delikatnie zasolić i dać odpocząć, pooddychać. I tak samo właśnie będzie, czy było teraz. Część poszatkowanej kapusty zasypuję, nie wiem ile tu będzie, ze trzy garści. Wsypuję odrobinę soli, myślę, że gdzieś około łyżeczki.
Jak wygląda? Yy, gotowane? Sałata, sałata.
I ugniatam.
Gdy robi się małą ilość kapusty, to okazuje się, że tego soku, który tutaj yy, zaczyna się wydobywać z kapusty pod wpływem uciskania i yy, działania soli, jest za mało. Jak już się robi taką ilość, jak jest mniej więcej wiadro, to tego soku zaczyna być po prostu za dużo i trzeba go wylewać. Można oczywiście tak samo yy, użyć jakiegoś tłuczka do tego, żeby zmiażdżyć, tak jak kiedyś robiło się w beczkach. Wskakiwała piękna dziewica do beczki i ugniatała bosymi stopami. To ja robię to tutaj pięścią, a wy możecie zrobić to tłuczkiem albo jakąś rózgą. Następna część kapusty, znowu odrobina soli i znowu ugniatanie. Zanim dojdziemy do wierzchu tego wiadra, to już tego soku będzie na tyle, że yy, będzie można już po prostu maczać kapustę w tym soku.
Jeszcze raz. Proszę bardzo. Wiem, że było ogromny plan.
Dlaczego ja to robię w plastikowym wiaderku? Dlatego, że robiłem w kamionce i kamionka lubiła sobie na przykład zapleśnieć. I ta pleśń później zostawała już w tej kamionce. Trzeba było albo dezynfekować alkoholem, albo jakimiś innymi preparatami chemicznymi, bo po prostu pleśń gdzieś się wgryzała. W plastiku nie ma tego problemu. To samo z kamieniem, który w wielu przepisach występuje. Yy, zwykły polny kamień. On tak samo lubi przenosić jakieś drobnoustroje, mimo tego, że się go gotuje. W plastiku takiego problemu nie ma. Naprawdę wychodzi bardzo dobra kapucha. Pomyślałem, że może pokażę, jak robić to taką rózgą. A przy okazji zaoszczędzę sobie kostki i tutaj skórę. Bo sól to nie jest najlepsza mas- maseczka dla, yy, dla skóry dłoni. Myślę, że może nie całe to wiadro, ale duża jego część po takim ubijaniu zmieści się w tym małym wiaderku. Oczywiście część wody wypłynie z kapuchy. Ja się jej po prostu pozbędę, bo mi wcale nie będzie potrzebna do niczego.
I po ubiciu zamykam sobie yy, pokrywką. Ona mimo tego, że jest w miarę szczelna, to i tak nadmiar tych gazów, nawet gdyby coś się stało, upuści, a nic tam do środka się nie dostanie. Żadne muszki, żadne niechciane przez nas pleśnie. Po około trzech dniach, po około trzech dniach fermentacji, czy wstępnej fermentacji, w takich wyższych temperaturach rzędu dwudziestu kilku, dwudziestu, dwudziestu kilku stopni, najlepiej jest taką kapuchę przenieść sobie w jakieś chłodniejsze miejsce i ona tam sobie fajnie yy, zaczyna się coraz bardziej kisić, zaczyna się robić coraz kwaśniejsza. No i myślę, że przez całą zimę takie dwa wiaderka śmiało zużyjemy. Yy, myślę, że wystarczy Wam to do zrobienia własnej kapuchy w domu. Można dodać sobie jabłka tak samo. To chyba jedyny jest taki nie wnoszący zbyt wiele swoich własnych, swoistych aromatów i smaków yy, owoców, które ja po prostu czasami dodaję do takiej zwykłej białej kapuchy, ale tym razem tego nie uczynię. Pozdrawiam, do następnego razu. Cześć.
I'm just trying to find an oasis. Well, the sun is raging. I'm just trying to find an oasis. Well, the sun is raging. I'm just trying to find an oasis. Well, the sun is raging. I'm just trying to find an oasis. Well, the sun is raging. I'm just trying to find an oasis. In oasis desert, searching, trying to find my love.